Cześć, ja jestem Piotr, a oto jest szósty gameplay z gry Euro Truck Simulator dwa. Mm, Jak sami widzicie, właśnie transport, mm, przyjąłem zlecenie Chwila, bo już utknąłem. Trochę to jest dziwaczne zlecenie, ponieważ to jest... Mm, chwila, może włączę to nawigację. Zaraz, gdzie to było? Mm, właśnie jeśli chodzi o zle-, o zlecenie, to jest... Um, zaraz tylko muszę stąd jakoś wyjechać teraz. Um, dobra. Mm, co jest? Chwila, bo... O, teraz... Okej, jeśli chodzi o te zlecenie właśnie, co mm, sami widzicie, to jest trochę takie dość nietypowe, a dosłownie mówiąc, konkretnie mówiąc, to jest właśnie y, transport dźwiga, więc y, trochę to jest taki dziwny transport, bo to transport dźwiga samobieżnego, więc no cóż, nic dziwnego, że jego waga ponad, y, no dość dużo waży. Chyba ile tam było? Zaraz, ym... Uuu, trzydzieści sześć ton, więc no na serio ogromny ten dźwig, że ho ho. E, Okej, więc e, tyle jeśli chodzi o ten transport. E, w sumie swoją drogą to na ten odcinek oczywiście przygotowałem, e, mam do omówienia kilka tematów, a raczej może kwestii, tak jakby. E, więc może od razu bez zbędnego gadania może i przejdę do omówienia tych kwestii. Czyli tak, po pierwsze to mm, dlaczego w sumie w tamtą niedzielę, co mm, w ostatnią niedzielę nie pojawił się Scrap Mechanic, czyli te wyzwania, challenge, no bo tu autobus mi tu skręca. W sumie właśnie dlatego, że nie pojawiło się, ponieważ właśnie w niedzielę wyszła aktualizacja po pierwsze do Scrapa Mechanika i jaka to aktualizacja była? No to konkretnie wam powiem, że krótko i wyraźnie to po prostu Twórcy w końcu dodali survival. To co od, y, no po prostu większa część graczy tego oczekiwała, bo no bo halo, no no okej, w typowych grach jest survival, no okej, ale w takim scrapo, scrapie mechaniku, no trochę taka była lipa na początku, bo tylko był kreatywny, później dodali challenge, czyli wyzwania i teraz w końcu survival i no i tak, e, pograłem z godzinę, z dwie, co w ogóle o co chodzi z tym survivalem i powiem wam, że mm, dlaczego od razu go nie nagrywam, bo no oczywiście myślę, że raczej w to niedzielę co będzie, to raczej nic ze scrapa się nie pojawi z tego survivala. Może dopiero za tydzień, nie wiem, bo muszę jeszcze to ogarnąć, co i jak tam działa, bo jak pograłem te dwie godziny, to wam powiem, że trochę tak, mm, no tam oczywiście są roboty, więc roboty akurat na pewno atakują. To po pierwsze. Na samym początku nie dostaje się tam jakiejś broni, tylko jedynie taki młotek, więc... Mm, więc na początku jest zdecydowanie trudno, ale ja w ogóle nie wiedziałem tam konkretnie, gdzie czego szukać. No po prostu tam byli jakieś bloki potrzebne, powiedzmy. I teraz te bloki, na przykład bloki drewna, no to halo, gdzie je szukać, no? Tam były drzewa, tylko powiedzmy, że, że ja po prostu byłem, byłem zielony, więc trochę tak nie wiedziałem, gdzie czego szukać, bo tak trochę yy, no na widoku były te drzewa, tylko nie wiedziałem co, jak w ogóle to działa, więc yy, no nie jak na przykład w takim typowym Minecrafcie, gdzie po prostu się rozwala i już się dostaje, a tam to serio to skomplikowane, że no bo że po prostu to ciężko to jest ogarnąć taki survival, więc y, na pewno może coś z niego nagram. Mm, nie od razu jakoś serial, ale może nie wiem, kilkuodcinkowo, a może jakieś live'y, yy, nie wiem, bo jeszcze nie jestem do końca ogarnięty yy, w tym scrapie mechaniku, na tym survivalu, więc yy, no cóż, więc w to niedzielę na pewno nic z niego się nie pojawi, to mm, jest pewne. Yy, więc yy, tyle jeśli chodzi o scrapa mechanika. Mm.
Co jest? Czasu pracy? A od kiedy to? Nie, bo chwila, bo... Zaraz. Tu coś pisze o... Zaraz, przerwa za odpoczynek zero minut. Ups. No to jeszcze nie pojechałem gdzie trzeba. Dobra, to... O, o. No nie. Teraz tam jakoś cofnę? Aj. Dobrze, że nie walnąłem. Dobra. No gdzie mi tu? Te ciężarówki mi wjeżdżają mi w drogę. Ila. Może na ostrzegawczych to może ich trochę oni cofną. Ale chyba raczej nie. A raz bo. No. No. Ja tu coś dostaję, że przekroczenie czasu pracy, a ja nie rozumiem, o co w ogóle, co to w ogóle ma znaczyć i ile, bo tylko muszę tu zjechać, bo no ale o dziwo ja nie wiem. Zaraz. To w ogóle nigdzie chyba raczej nie pisze, no. No raczej nie, bo ja gram przecież yy, na aktualizacji, nie wiem jakiej aktualizacji już, ale... Ale od kiedy to niby dodali tu jakieś przekroczenia czasu pracy? Dziwne. No ja wiem, że dopada niby tej, tego kierowcy zmęczenie, no ja o tym wiem, ale... No właśnie. Przekroczenie czasu pracy, no wiecie co? No jak tak, to zaraz tu... No ale no nie no, gdzie tu teraz niby tego szukać e, stacji benzynowej czy e, parkingu jakiegoś? A chwila. Mm, bo wiecie co, bo... No to teraz może i trochę źle porobiłem nagrywając ten odcinek. Zaraz. Chwila, to ja miałem do... A, do Luksemburga. A to... A, okej. Dobra, to w sumie tutaj jakaś stacja benzynowa jest, to no dobra.
To trochę na tym stracę, powiedzmy. No dobra, no to pierwszy temat omówiony. Yy, drugi temat to dotyczy akurat ym, nowego przyszłego dodatku do Euro Trucka y, dwójki. Y, więc y, jaki to w ogóle ma być dodatek? No to dodatek będzie się nazywać Iberia, y, który będzie akurat wprowadzać y, dwa nowe kraje, a dosłownie mówiąc Hiszpanię i Portugalię, y, czyli mm, zaraz, jak to się nazywało? Półwyspy... Mm, nie, chwila. Bo to jest... Um, zaraz wam pokażę. Nie, no bo to jest oczywiście tutaj, czyli Hiszpanię i Portugalię byśmy dostali w tym nowym dodatku. Mm, ale mi się wydaje, bo tak, bo czytam też informacje, że jakieś plotki, że dotyczące, że w tym roku wyjdzie Euro Truck Simulator trzy, więc no wiem, że to jest plotka, ale no cóż, no w tym roku to trochę jest dziwne, powiedzmy, bo mm, no może jakoś by to jeszcze ogar-, chwila. Jeszcze może S C S Software, może jeszcze by to ogarnęło trochę z tymi trzema grami, bo jeszcze American Truck Simulator i Euro Truck dwójka i teraz jeszcze trójka, to trochę, no oczywiście to tylko dodatki, efekty wizualne i takie tam. Chwila, bo coś mi się zacina. Dziwne trochę. No więc powracając, to trochę, no może by ogarnęli, ale no halo. Tu dodatek wychodzi za kilka miesięcy, powiedzmy, a w tym roku mamy się spodziewać y, Euro Trucka trójkę. No raczej trochę mi to, e, raczej mi to wygląda na plotkę, co by taki, by taka trójka by wyszła, no nie wiem, powiedzmy w następnym roku, bo no dobra, dodatek Iberia wychodzi za kilka miesięcy, no okej, ale wydaje mi się, że, że raczej S C S Software planuje kilka dodatków zrobić jeszcze, bo y, ten Iberia to no, z pewnością nie byłby ostatni, bo no bo halo, no do pełnej mm, Europy nie mamy dostępu póki co. Dlaczego nie? No to... No bo tak, no powiedzmy o. Dajmy na przykładzie, damy na przykładzie właśnie to tutaj państwo, no nie wiem jak już oni się nazywają, ale dobra. Tutaj co są tak na czarno zaznaczone, no to halo. I tu jeszcze brakuje przecież, no dobra, dostaliśmy, no właśnie, ile, a tu jest połowa Rosji? A nie, to połowa, czyli ten, mm, Kaliningrad. No dobra, więc no, więc tak, Iberia to na pewno nie jest ostatni, po pierwsze. Dlaczego? Yy, dlaczego? Ponieważ no, halo, no, a kiedy niby dostaniemy tu Ukrainę i Białorusię, więc no, trochę to bez sensu byłoby, jakby Iberia byłby ostatnim dodatkiem. No jest to możliwe, ale no raczej nie wydaje mi się, żeby to ostatni był, bo tutaj jeszcze jest sporo tych krajów, no wiem, że mniejszych, ale bardziej chyba S T Software tutaj dopracowuje, by dopracował na najbardziej szczególny szczegół, efekt wizualny i takie tam. A w tej Portugalii to mm, czytam plotkę, że tam ma być jakiś, e, mm, powiedzmy, że jakiś tam ten, e, jak to się nazywało? E, już mi wyleciał mi z głowy, no. Mm. O, właśnie, ten przemysł samochodowy. Po pierwsze, powiedzmy, nie wiem, co to jest w ogóle ten przemysł samochodowy, o co w ogóle z tym by miało chodzić i jakby to miało działać. Mm. Możliwe, że przemysł samochodowy to po prostu, że bardziej tak, no nie wiem, możliwe, że bardziej różnorodne dostawy? No jest to możliwe, ale yy, nie jestem do końca pewny, o co w ogóle im chodzi po głowie i co oni planują tam robić. Yy, więc w sumie... Więc tyle jeśli chodzi o ten dodatek Iberia. No bo jeśli chodzi o tego Euro Trucka trójkę, no to halo, no nie wiem. Euro Truck Simulator trzy trochę czarno to widzę, bo, bo mamy dwójkę dopiero co. No okej, zgadzamy się, że że, że to premierę miała ta dwójka w dwunastym roku, no okej, w dwa tysiące dwunastym, yy, szczerze mówiąc, więc prawdę mówiąc, co? No to, to możliwe jest to, że, ale to oczywiście plotka, to nie musi być prawda, możliwe, że S C Software planuje mm, trójkę wypuścić w tym roku, ale możliwe, że e, ze wszystkimi dodatkami, ale to trochę byłoby bez sensu, bo mogłoby zrobić tak jak w przypadku Giant Software, czyli e, z, e, ten, zrobić zbiorcze wydanie wszystkich wy-, e, wszystkich dodatków i za niższą cenę, więc e, mm, trochę tak bez sensu byłoby. No ale kto wie, kto wie. Nie wiadomo w ogóle, mm, na czym ta trójka by, gdzie miałaby się rozegrać, jaką by miała w ogóle mapę, no w ogóle na jakim obszarze, więc em, no bo tak, mm, jeszcze zostaje do dyspozycji im właśnie Australia i Azja, więc y, Euro Truck, y, taka nazwa trzeciej części to trochę nie pasuje, bo to bardziej podchodzi pod europejskie ciężarówki, a nie, no wiecie, mm, tak jakby mm, właśnie pod europejskie niż pod takie jakby na przykład australijskie albo azjatyckie, więc trochę to średnio to widzę, żeby trójkę wypuścili w tym roku. No jest to możliwe, ale nie wiadomo. Po prostu. Bo dodatek tu i tam do Amerykana to słyszałem, że coś też planują, ale nie interesuję się Amerykanem, bo trochę tak bez sensu. Mila, gdzie ja jadę? Ojeju. Dobra, to... A wiecie co? Może ja włączę lepiej świat... Dobra, mm, chwila, bo... Co jest? What? No chyba uderzyłem w kogoś. Dobra, czterysta za mandat. Ajajaj. No trochę, tak jak mówiłem, trochę ten odcinek przegadany, bo już osiemnaście minut odcinka już nagrałem ponad. Dobra, to może przyspieszę to, bo y, trochę jeszcze tej trasy jest.
A w sumie... Mm, bo w sumie to jeszcze jeden temat się został do obgadania, więc e, jaki temat, no to yy, dotyczący nowej nowości na moim kanale, czyli tym, taką nowością yy, wam mogę powiedzieć, że yy, możecie znaleźć na moim kanale trochę, mój kanał będzie trochę inaczej dostosowany, czyli mm, serię z gier gdzie indziej będziecie mogli znaleźć, czyli playlisty, bo od razu na stronie głównej mojego kanału no to nie będziecie mogli ich znaleźć, tylko dopiero w przechodzeniu w zakładkę playlisty i tam właśnie może teraz wam się pojawi na ekranie. Yy, dlaczego akurat tam? Yy, bo właśnie na stronie głównej mojego kanału będziecie mogli znaleźć właśnie yy, pierwszy wiersz, który napisałem, yy, czyli wiersz pod tytułem W maju jak w październiku, więc trochę taki, mm, no trochę powiedzmy ten wiersz opowiada o tym, że no, że nie warto bać się wiosny, bo w sumie no, wiosna jest to oczywiście dzika, ale powiedzmy to, że wiosna ma w sobie to jakby powiedzmy piękną poezję, więc yy, jak w ogóle ktoś się interesuje wierszami, yy, więc może tam zajrzeć, posłuchać, więc no oczywiście link do wiersza znajdziecie w opisie do filmiku, jak zarówno do yy, mm, mm, no link do wiersza, jak zarówno do yy, do tego mm, ile, bo wyleciało mi już to z głowy. Naraz. Ym, no po prostu link do y, mojego wiersza, y, do posłuchania wiersza na YouTube, jak zarówno y, link do tekstu y, na oficjalnej stronie oczywiście. Więc y, linki macie w opisie do filmiku, do tego odcinka, w opisie do tego odcinka. Ym, dobra, więc y, to w sumie no trochę serio rozgadałem się w tym odcinku, bo dwadzieścia, ponad dwadzieścia dwa minuty nagrałem, więc okej. Okay. Wytnę y, tę część i widzimy się już na miejscu.
Okej, więc y, mm, już dojeżdżam do Luksemburga. Okej, dobra. Y, odkryłem miasto. No i czerwony ś- Aj! Jeszcze mi tu samochód mi się wepchnął. O, jeszcze policja, no pięknie. Jeszcze tir? Serio? Dobra, to... A, a. No dobra. Skoro tak. Co jest? Okej. No dobra, więc e, już prawie dotarłem do celu. No i duro. Aj. No mało brakowało. Dobra. Droga wolna, więc jedziemy. No pięknie. No już. Już mandat dostałem. Mm. Okej, więc y, skręcamy. No jesteśmy już prawie na miejscu. Tylko teraz będzie zdecydowanie problem z zawracaniem. No, właśnie. Zdecydowanie. Tak przynajmniej mi się wydaje. Hmm. Aj, to teraz to ciekawe, jak to zawrócę. Zaraz, to tu jest wjazd?
No wiecie co? A ja tego nie założyłem, tak? Dobra, nieważne. Tylko teraz muszę jakoś cofnąć. A to mogłem tędy wjechać i... Tylko nie wiem, czy bym cofnął, ale... Myślę, że tak, tylko... Dobra, jakoś cofnąłem. To teraz tam do tyłu muszę wjechać. I no. Nie. W złą stronę skręciłem. Chwila. Do przodu trochę i do tyłu. I zaraz będzie... Na zielono się zaświeci. Tylko już utknąłem. Tak patrzę. No nie wierzę. O, chociaż jeszcze... Dobra, to... Właśnie te cofanie to jest takie... Nie jest jakieś mozolne, ale już pro... Już patrzę, że widzę, że trzy procent naczepy uszkodziłem. I no. Nie. Zaraz. Jak to mam cofnąć, skoro... O, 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 o. Ila. Znów mi tu się wykręciła ta... Nie, a jakbym... Chwila. O, dobra, teraz to... Aj. No. To teraz to się udało. No dobra, więc... Yy... Rozładowujemy. Co jest? Aj, z tym mikrofonem mam problem cały czas. E, dobra. Mm, no więc jak sami widzicie, w sumie tyle dostałem, czyli czternaście tysięcy. Ojeju. sześć, yy, no prawie siedemset X P. Yy, no jeszcze jedenastego poziomu mm, nie, na wyższy poziom nie przeszedłem, więc yy, ten odcinek był bardzo przegadany, tak myślę, więc yy, w tym odcinku będzie chyba już wszystko. Jeśli spodobał Ci się ten gameplay, zostaw oczywiście łapkę w górę. Mm, dzięki za oglądanie. Yy, no i cześć.